Pozdrawiam, subskrybujcie kanał. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zobaczcie, powtórka z rozrywki, tylko w innej scenerii, w innej przestrzeni, w innym czasie.
I bez kota. Bez kota.
I bez kota. Michał Oleszczyk, witam cię serdecznie.
Cześć Bartku, bardzo ci miło widzieć tutaj.
Współscenarzysta filmu Wszystkie nasze strachy. Jaka była trudność w pisaniu scenariusza takiego filmu o, o ciężkim, znaczy ciężkim, o ciężarze gatunkowym razy sto?
No trudność była taka, że wszyscy znaliśmy bohatera, bo znaliśmy Daniela Rycharskiego, to jest na podstawie jego życia, jego twórczości, oczywiście ufikcyjnionej, ale no musieliśmy wziąć pewne elementy z Daniela, jednocześnie przetworzyć je, no i wiedzieliśmy, że robimy film na temat, który teraz bardzo dzieli Polaków, ale myśmy bardzo chcieli zrobić film, który połączy znowu, więc też jakaś taka odpowiedzialność chyba to nas ciążyła.
Powiedziałem twojemu koledze z planu, czyli Łukaszowi Rondudzie, że film mi się bardzo podobał, bo to nie jest moja wrażliwość, bo ja wolę kino gatunkowe, ale mi się spodobało. Ja powiedział, Bartek, bo dlatego ci się spodobało, bo to jest jak western. Kino drogi, bohater, który walczy ze złem na tym motorze. Coś w tym jest, to właśnie przyświeca taka wam myśl z tyłu głowy, że zróbmy coś takiego, żeby otworzyć się na różnych widzów, a nie tylko na jakiś tam zamknięty krąg.
Tak, chcieliśmy, żeby ta opowieść dotknęła każdego, żeby po prostu pójść za bohaterem. W wielu wersjach scenariusza pojawiała się taka fraza, że Daniel jadący na motorze jest trochę jak taki easy rider na mazowieckiej wsi. Nawet w pewnym momencie już Daniel nie lubił tej frazy, ale nas to trzymało, że on jest takim samotnym jeźdźcem, samotnym, sprawiedliwym, który się konfrontuje ze swoją wspólnotą, który chce coś zmienić, więc takie D N A westernowe jest gdzieś w tym filmie.
Powiedz mi, jak to jest, Michale, że twoje dzieła artystyczne obecnie, scenariuszowe, czy ty jako konsultant, czy też jako scenarzysta, współscenarzysta, czy kierownik literacki budzą emocje. Wiesz, ile ludzi, twórców marzy o tym, żeby ich dzieła budziły jakiekolwiek emocje? Ty to masz. Czy wszystkie nasze strachy, czy jako konsultant, czy teraz jako serial The Office pierwszy sezon, który miałem przyjemność oglądać.
The Office kropka p l, gdzie byłem kierownikiem literackim. Ja mam po prostu ogromne szczęście do pracy w świetnych zespołach ludzkich. I tutaj zespół Kasia Sarnowska, Łukasz Ronduda, właśnie jesteśmy wszyscy współscenarzystami i, i to była świetna współpraca. Ja po prostu cieszę się, że mogę grać w dobrej drużynie. I tak samo było w The Office kropka p l, gdzie pracowałem ze scenarzystami The Office kropka p l. Więc być członkiem dobrej drużyny to jest najlepsze uczucie, jakie sobie można wyobrazić.
Michał jest zarobionym człowiekiem, więc to dzisiaj będzie najkrótsza rozmowa, bo przysz, przyszedł wraz z całą rodziną, ze znajomymi, no bo to jest Michał Oleszczyk, krótko mówiąc. I tak tytułem końca mo- mocne pytanie, zaczęliśmy mocno, to i skończymy mocno. Myślisz, że ten film, Wszystkie nasze strachy, ty jako współscenarzysta, film zmieni oblicze polskiej kinematografii, otworzy ludzi na tę tematykę i powie, przecież taki Daniel, którego gra Dawid Klodnik, on jest jednym z nas, nie wykluczajmy go.
Myślę, że to są bardzo duże słowa, ale byłoby bardzo fajnie, gdyby w sercach widzów, którzy do tej pory nie zadali sobie takiego pytania, na przykład o to, czy w moim otoczeniu jest osoba L G B T, żeby nagle zadali sobie to pytanie, żeby może zrozumieli, że ta osoba już od dawna jest i żeby się na nią otwarli. To myślę, że to będzie duży sukces.
Dobra, dziękuję za rozmowę, ale musimy zrobić trzecią część. Sprawdźcie poprzednią, która będzie na napisach końcowych naszej rozmowy. Musimy się umówić właśnie na kolejny raz.
Z przyjemnością.
Jeszcze raz, wielkie dzięki. Hej.